Jeśli uważasz, że Twoje zdjęcia są dosyć przeciętne lub po prostu chcesz ulepszyć swoje umiejętności wykonywania zdjęć, to w tym odcinku znajdziesz kilka porad, jak zrobić lepsze zdjęcie wakacyjne. Po pierwsze, kompozycja. Jeśli nie masz jeszcze doświadczenia, to wykorzystaj kilka prostych zasad. Korzystaj z funkcji siatki w swoim telefonie lub w aparacie i skup się na tym, aby punkt, który ma skupiać największą uwagę, znajdował się na przecięciu linii. Czasami dobrze jest też wykadrować centralnie na obiekt główny, szczególnie wtedy, kiedy możemy uzyskać efekt symetrii na zdjęciu, tak jak tutaj. Warto też wykorzystywać linie, które się schodzą, to znaczy molo, drogi, krawężniki, barierki. Wykorzystaj te wszystkie możliwości, szczególnie jest to widoczne przy użyciu obiektywu szerokokątnego. Kolejny element, który warto wykorzystać w kompozycji, to obramowanie, czyli różnego rodzaju naturalne ograniczenia kadru typu okno, korony drzew, różnego rodzaju tunele i tak dalej, i tak dalej. Kolejny sposób na lepsze i bardziej oryginalne zdjęcia wakacyjne to zdjęcia z powietrza, a jeśli zdjęcia z powietrza, no to dronem małym, niewielkim, mobilnym, takim, który niedużo waży i możemy zmieścić do torby małej czy nawet kieszeni. Takim dronem jest D J I Mavic Air, tylko pamiętajcie o tym, żeby sprawdzić, jakie przepisy obowiązują w danym kraju dla latania dronami. Jak już jedziecie na wakacje, to jest bardzo duża szansa, że będziecie jeść miejscowe jedzenie i warto jest zrobić zdjęcie takiego jedzenia, ale nie tak standardowo, bezpośrednio przed sobą. Bawcie się tymi kątami, weźcie przykład z instagramerów, z influencerów, którzy są mistrzami w takich zdjęciach i róbcie zdjęcia z różnych kątów i wybierzcie to najlepsze. Jak jesteście na wakacjach, możecie się bawić w taką zabawę fotograficzną jak trzy razy K, czyli kompozycja, kadr i kolor. Zwróćcie uwagę szczególnie na kolor, który w połączeniu z dwoma poprzednimi elementami może tworzyć bardzo ciekawe kształty geometryczne. Zwróćcie uwagę na architekturę ludzi, jedzenie miejscowe, bo wszystko to może tworzyć ciekawe zdjęcie, które potem bardzo przyjemnie będzie się oglądało razem z rodziną po powrocie. Flora i fauna, czyli fotografuj miejscowe zwierzęta i przyrodę. Także zaopatrz się albo w obiektyw uniwersalny, który ma też duże przybliżenie, albo w teleobiektyw dodatkowy, albo w aparat kompaktowy, taki jak Nikon P tysiąc, który ma ogromny zoom. Dzięki temu nawet wtedy, kiedy zwierzęta czy e, rośliny, przyroda będą trudno dostępne i z daleka, to będziesz w stanie zrobić fajne zdjęcie. Wstawaj wcześnie rano i kładź się późno spać. A dlaczego? A po to, żeby wykorzystać złotą godzinę, czyli godzinę po wschodzie słońca i przed zachodem słońca. Wtedy jest słońce czy kolory na niebie. Generalnie kolory są najcieplejsze, najprzyjemniejsze dla oka. Wtedy wielu fotografów właśnie wykorzystuje ten czas, aby zrobić swoje najpiękniejsze zdjęcia.
A jako że mamy lato, mamy krótkie noce, no to się nie wyśpicie, ale czegoś się nie robi dla dobrego zdjęcia wakacyjnego. I to były nasze porady dla Was na lepsze zdjęcie wakacyjne. Oczywiście, jeśli macie jakieś swoje sprawdzone sposoby, to koniecznie podzielcie się nimi w komentarzach, żeby inni też mogli robić dobre zdjęcia. Jeśli podobał Wam się ten film, to oczywiście dajcie łapkę w górę, subskrypcję, śledźcie nasze social media, Instagrama i Facebooka, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. Cześć!